Witam Was na moim odcinku. Dzisiaj nagrywamy Minecrafta. Będziemy po prostu na survivalu chcę coś budować. Jest, nie wiem, czy byliście na moim kiedyś, na moim starym koncie Miłosz Gra, ale ono już jest niedostępne. Kto zna, ten da łapkę w górę. Kto nie, to nie zna, da subskrypcję. Ciekawe, kogo więcej będzie. I wczytywanie zasobów, generowanie świata jest na razie. Gram na razie na Nintendo Switch, mam tu pada. O, a! Dobra. Czemu mi ciągle mapa się? Co to jest w ogóle za mapa? Nie, jakieś głupie. Chętnie nie ten. Będziemy musieli sobie no, powiększyć, będziemy mogli gdzieś znaleźć. Więc witamy na nowym moim kanale. Co to jest? Angora. Ej, ale to, co tu może? Jakiś nowy. Aha, to jest taka glina. Jesteśmy w takim biomie dziwnym. Dobra. Teraz idziemy gdzieś, szukamy wioski, bo jest nam potrzebne w ogóle jedzenie, łóżka i wszystko innego. No i wszystko. Idziemy na ten. Idziemy na podbój wiosek i świata. Nie wiem, w ogóle nic nie widzimy na razie. Jest jakieś... Nie ma żadnego żywego stworzenia. Kiedyś jak się umiałem grać w Minecrafta, to jak się biłem z mobami, to ciągle szukałem tego, bo z tego patyki wlatują. O, dwa patyki. Dwa patyki już mam. Szukamy wiochy. Tu jest jakiś taki biom. Więc no zapraszam naszego na tutaj na YouTube, na mój kanał. No i zostawcie suba i tego na start, bo chciałbym mieć kiedyś znaczek YouTube straszny.
No. Czy ja tu widziałem kośnik? Czy nie? To zobaczymy potem po nagrywkach. To jest. Bierzemy i idziemy po żelazo za chwilę. No, znalazłem żelazo. Aj. To za bardzo nie umiem grać na Nintendo Switchu. Minecrafta, bo wiecie, zawsze na kompie albo na laptopie, znaczy na telefonie. Bo komp i laptop to to samo. Skaczemy. Co mnie jedno zastanawia, nie wiem, jak stąd wyjdziemy. Więc proszę, zostawcie suba i lajka, to może uda nam się wejść stąd. To jest najnowsza wersja. Wiecie, tego. Ej, weszłam. No dobra, już biorę z tego, bo nie chce mi się. I teraz bierzemy to. Przepraszam za głosy w tle. No. Przegłośnimy sobie troszeczkę. Dobra. Ej, a ci co jestem ciekawy, czy można podłączyć głośnik do Nintendo Switch. Ej, dałem do Switcha. Rozumiecie? To jest najgłośniejsza muzyka? Dobra, dobra. Wyłączamy tutaj coś. Ej, ale tracimy czas w ogóle. Tu się coś nam odbijają. Ej, ale wiecie co? Zdobyliśmy żelazo. Żelazo. Mam żelazo.
Proszę, zostawcie suba. Za niedługo będzie TikTok i Shorts, znaczy no, podam swojego TikToka. Będziemy oglądać shorts na tym kanale. Więc no. Wiecie, ile mamy? Mamy 8 tego, więc już możemy zrobić piecyk. Bo drewna nie mamy. Więc musimy uzbierać się, żeby wyjść gdzieś do góry. Więc widzowie, proszę, zostawcie tego suba na moim kanale, bo no, chciałabym dobić 100 tysięcy, chociaż ja nie chcę miliona. Chcę 100 tysięcy. Chciałbym, no każdy youtuber by chciał mieć milion, ale no na razie nie chcę miliona, chcę mieć 100 tysięcy, bo chcę mieć przycisk YouTube'a, żeby coś tylko na pół zostało. Zawsze będzie fajnie widzę, jak zaobserwujesz. A, będzie mi tego wystarczyć? Ja nie gadacie wy jednego. Nie. 8. Zapomniałam w ogóle, ile się na piecu bierze. Gdzieś tam. Wezmę trochę więcej. Więc widzowie, no, zostawiajcie suba, bo będzie więcej na tym kanale, będą niedługo Bed Warsy może. I może Roblox i Fortnite. A no, Fortnite dużo ludzi lubi. Więc no, zostawiajcie suby, jak najwięcej subów. I bez zbędnego przedłużania. No, więc Dobra, jak tam się zapali, to wam pokażę, bo no szkoda to chwilę. Za chwilę wrócę.